Wygląda rameczka. Co to za typ ula? Napiszcie w komentarzach. Bardzo wysokie ramki. Widzicie, ule zrobione z takiej zwykłej, zwykłej płyty biurowej. Widać, że swoje przeżyły. Taka płyta raczej też nie, nie gwarantuje długiej żywotności takiego ula. O, tutaj jeszcze widzicie, można zobaczyć e, wosk. Jakby ktoś sobie chciał, to mógłby przetopić. Tutaj nic nie ruszam, nic nie zabieram. Tylko przychodzę zobaczyć, jak to wygląda. Tu chyba jakby takie ule odkładowe albo coś. To wygląda na daszki. Tak, daszki. Tutaj ktoś miał odgrodowe siatki. Zobaczcie. No, mnóstwo jeszcze plastrów.